Hej, cześć, witajcie, z tej strony Warlock80. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecrafta. Trochę sobie zagrałem, żeby nauczyć się grać w ogóle w tą grę, bo nie grałem z 5 lat w nią albo z 4 lata, więc no. Poczekajcie sobie, laptop przypnę. No i sobie trochę zagrałem, tutaj sobie wykopałem trochę. Akurat się odrodziłem w wiosce, więc tutaj mamy dużo jedzenia. Pokażę. O. Znaczy ogólnie tam mieszkam pod ziemią. Tutaj jest taka fajna wioska, były dwie skrzynki, dużo żelaza było. Sobie jeszcze wezmę wodę, w razie czego. W ogóle obsydian był. Coś dziwne, obsydian był w skrzynce. Nie wiem, czy to jest możliwe. Znaczy, no na pewno jest możliwe, ale... O, czekajcie. Jak wziąć barwnik? Dobra, nieważne. No i obsydian ze zwykłej skrzynki mi wypadł, znaczy ze zwykłej, no. Obsydian mi wypadł. Dobra, wezmę sobie to. I pójdę eksplorować teren. Bo to akurat jest bardzo ważne. O, tam możemy też zamieszkać, ale będziemy mieć w takim razie dwa domy. O, jajeczko. Wezmę to jajeczko, bo może nam wypaść jakiś kurczaczek. Ja nic nie widzę. Dobra. Piszcie, kiedy chcecie, potem w komentarzu, kiedy chcecie Fortnite'a, bo ja czekam i czekam, a tutaj nic. Nic. Mam już dwa odcinki, znaczy dwa odcinki, no mam ten odcinek, poczekajcie, o, mam ten odcinek i jeszcze jeden odcinek. No nie będę, no Jezus Maria. O, tutaj, nie będę zdradzał wam, co to jest. Bo warto poczekać. Warto. O.
A, zginęła. Nie! Rzuciłem jajkiem. Poczekajcie. Jest tu wełna, czy nie? A, jest tam wełna, dobra. Pyk, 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 pyk. Rzuciłem jajkiem niechcący. Jezus Maria. To muszę... Mam bardzo dużo węgla w mojej kopalni, więc oto na easy zrobimy. O. Na easy zrobimy sobie następne pochodnie. Nie! Do wody wpadłem. Pomocy! Niech mi ktoś pomoże. O, dziękuję. Dziękuję panu bardzo. Ja cię, ile tu w ogóle jest tych owiec? Co, idziesz do mnie, no? Co, taka mądra jesteś? Strasznie mam dużo jedzenia. Tym bardziej, że mam jeszcze wioskę, to za darmo jakby dostaję jedzenie. Mam białą wełnę po dwa razy i czarną. Mam pomysł, co zrobić, tylko żebym musiał strasznie dużo wełn wziąć? Nie wiem, jak się mówi. O, no i jeszcze mam intro, więc jak pewnie zaczęliście oglądać ten film, to zauważyliście, że mam intro nowe na odcinku. Strasznie fajne, prawda? Dajcie znać. Rolnik. Nie, bo jak go walnę, to przecież ten... Czekajcie, jak to się pisało. Time set day. I nie działa. Przecież włączyłem komendy.
Coś złego robię, ale no nie włączyłem przecież komendy. Geronimo. No. O, no i woda. Woda, znaczy woda, no woda. Mam pomysł. Bo jak mam tak dużo kamienia, to mogę... Oj, oj. Chciałbym to szybko zrobić. O, to i to tu, żebym... Nie, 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 nie. Oh shit. Trochę problem. O! Mój instynkt. A. No i że mamy aż 5 bloków drewna. Możemy o to tak zrobić. O tu tak. O, akurat nam starczy. Pyk, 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 pyk. O! Jezu, ja uwielbiam ten odgłos. O! Co jedzą kaczki? Poczekajcie. Co jedzą kaczki? Kaczki chleb, właśnie, ja głupi jestem. Przecież chleb jedzą kaczki. Tylko nie wiem, czy w Minecrafcie jedzą, o to mi chodzi. Macie. O. Poczekaj, masz tu. No masz, jedz to. No jedz to. Chyba że to kurczak jest. Według mnie to. No widzisz? Oj, przepraszam. To jednak są chyba. Poczekajcie. Sobie odpalę przeglądarkę. Napiszę co jedzą. Kury. Kury, kurde. W Minecrafcie zapomniałam, że w Minecraft. Jeden nasion zboża. Aha.
Czyli nasiona zboża, czyli pszenica. A to zjesz, czy nie? Nie chcesz zjeść. A nasiona! A nasiona zboża to co innego jest przecież. Mam te pochodnie, to postawię, bo jest strasznie ciemno. Tu wieczna noc jest. Gdzie ta hodowla jest? Wybrałem sobie te kurde takie miejsce zamieszkania, że... A to? Czekajcie, to jest blok tego, prawda? I... Ja cię! Gdzie jest ta kurde głupia farma? Ja nie mogę. Gdzie jest ta farma? O, jest tutaj. Proszę Państwa. Jak mogę wędkę zrobić? Ciebie chyba coś mogę to jakoś przeszukać. Uważamy. Dobra. Teraz idę do mojego domku. Tutaj sobie zaznaczę drogę do... Ha, bez kitu. W złą stronę idę. Geronimo. O. Mój kurczaku, mój ty piękny. Jedz, jedz dużo tego.
Chyba się przejadłeś, jak uciekasz. No, nieważne. Jak się przejadłeś, to już nie mój problem. Znaczy mój problem, ale nieważne. Ja cię skrzynię muszę zrobić. Kwadratowa przygoda. Oj, ty mój przyjacielu. Przypominam, że live'y codziennie po 20. Staram się o 20, jak nie ma o 20, tak 20:10, 20. Oj, oj. Mówię, jak nie ma o 20. O kurde. O ja cię pieczony. Tutaj, ej! A dobra, bo ja myślałam, że pochodnie. Nie tu, tylko tu. I może w tym odcinku zaczniemy też trochę, może kopać na dół. Bo nie. Poczekajcie. Ja nie jestem doświadczony, bo może w Minecrafcie co je nie. Minecraft. A może w prawdziwym życiu co innego. Minecraft, Wikipedia. Koń. Co je koń? Dobra. A nie, mam siodła. Mam zbroję, która mi nie jest potrzebna i dlatego. Ty, koń! Ferrari. Surowy łosoś.
Ty, koń. Ile mu uciekł w ogóle? Ty, masz ten. Masz ten! No co mnie koń? Masz. Ja cię, co ty masz w głowie? To fajna sawanna w ogóle. Bez kitu. Przecież to jest zwykłe miasto, nie wiem. Przepraszam, że was zabijam, ale potrzebuję bardzo potrzebnego, znaczy bardzo potrzebnej skóry, która jest mi potrzebna do czego spytać? No, oczywiście, że mi jest potrzebna do... Ty dawaj jedzenie, bo twoje jedzenie jest najlepsze. Potrzebna mi jest do zbroi skórzanej, no i tak jest problem, że mam tylko takie dwie skóry. Ej, no właśnie. Jest. Muszę znaleźć farmę i wiem, że już farma, no. O, tak, tak, tak i tak. To oto jest. Ja tak za to zaarcheologiem przecież. Można to tak postawić i tak postawić. Geronimo. Osiem. Poczekajcie, o Boże. Co to za widzenia, sterowanie. O, ustawienia czatu.
Szurukust. Droninio. Narrator. Nie!
Narrator, wył.
O, dziękuję, że tylko tyle. Inf. Debugowanie. Nie wiem, co to jest debugowanie. Że niby debug. Śmieszne. Potrzebnym jest dużo, strasznie dużo, strasznie dużo, strasznie dużo, strasznie dużo drewna, którego mam. O, przepraszam. Przecież ja nie myślę. Chłopie. Przecież tutaj jest skrzynka. Mogę ją rozwalić. I też pójdę teraz do kowala i ją też mogę rozwalić. Poczekajcie, co jest mi. Bruk. Do tego schowam, to mi nie jest potrzebne. To mi też nie jest potrzebne. No to też mi do niczego nie jest potrzebne. To też, to też, to też, to też. Mączka kostna jest. Stawka jest, to snop siana nie. Pszenica też tak średnio. To i to. Też nie, dioryt też nie. To też nie. Co to powróciło? Bo coś słyszałam, że powróciło. Rurka tego też nie. To też nie. I chyba tyle. Ej, bo... No nie. Poczekajcie, jeszcze raz muszę to wziąć. Ja głupi jestem. To wyrzucam, to wyrzucam. Wiadro wody jest mi potrzebne. Dioryt wyrzucam. Skrzynię zostawiam. To wyrzucam, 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 to wyrzucam. Co to było? Surowy kurczak. Ziemia mi nie jest potrzebna, to mi jest. Skóra mi nie jest potrzebna, surowy schab mi nie jest potrzebny, to mi nie jest potrzebne. Nie wiem, co to jest to bombu. Bye bye. No super. W ogóle to nie jest dziwne. To jest taka mała woda.
Ja nic, ja tylko się wkradam do twojego domu, niszczę skrzynię, ja nic tutaj nie robię. No, wcale niczego nie ukradłem, bye bye. W ogóle dwie ośmiornice w cudzysłowie basenie, bo jest bez sensu. Przecież to jest jeziorko na małą wieś, więc to jest rozmowa kowala z farmerem. Ho, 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 ho. Ho, ho. Witam Jeroni. Mob. Wyły aśnie. Za darmo jeszcze skrzynkę dostaję, widzicie? Albo nie, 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 nie tu. O, skrzynka. Gdzie wy macie szafki? Napiszcie w komentarzu. Czy takie skrzynie? Mi chodzi o takie skrzynie. Sztabka z żelaza no mi będzie potrzebna. Surowy łosoś na razie nie, póki nie mam. Właśnie, mączka kostna. Póki nie mam kota, to mi nie jest potrzebne. Prawa wołowina też nie. Musiałbym coś zobaczyć jeszcze. Pochodni mam strasznie mało, więc to biorę tu, to biorę tu. To biorę tu. Kostną. Mam zobaczyć dwie rzeczy. Bo jednak pamiętam, że coś... Biały barwnik. A z tego? Coś z tego się da na przykład. O, czyli 9 muszę mieć. A to mi też nie jest potrzebne. Ale mączka kostna. Zobaczę, czy to będzie działało na... Chociaż ja nie chcę, żeby dorastał, bo na mojego kurczaka Wacusia to jest potrzebne właśnie... Wiecie, właśnie takie... Co to ma być? To naprawdę działa. W ogóle nie wiem, dlaczego beczka jest tutaj, jej chyba tutaj nie było. Tak mi się wydaje.
Ale ten żelazny napierśnik to był... O! Kurde. Był w ogóle w skrzyni. Sztabka żelaza i jabłka. No jabłka wezmę w razie czego. Jeszcze ważne, żebym nie musiał wychodzić na dwór, żeby sobie coś upiec. To sobie tak biorę. No i myślę, że... O, przepraszam za takie dziwne dźwięki, ale... No nieważne. O, jajko znów, proszę. Jest! Cieszę się, że mi z jajka nie wypadł kurczak. No, cieszę się, no bo bym musiał jeszcze więcej nasion zbierać. Halo, Wacuś, a tutaj jesteś. Dobra. Co my jeszcze mamy zrobić? Bo wiecie co? Dobra. No, czyli tyle. Mi się podoba ten domek. Jak wam też się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Jak się nie podoba, no to też możecie zostawić. Zostawcie też suba z dzwoneczkiem i komentarz, kiedy, w jakie dni chcecie Fortnite'a. Mówię od razu, że poniedziałki na pewno nie. Poniedziałki i wtorki na pewno nie, bo no, nie mam czasu i czwartki nie. Czyli macie do wyboru środę, piątki, soboty i niedzielę. Więc no myślę, że no 4 dni, no to nawet dużo do wyboru macie ponad połowę. Więc jak już mówiłem, jak wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę. No i to jest koniec odcinka. I widzimy się w następnym odcinku. Elo.